Są w Polsce miejsca, gdzie historia oddycha głośniej niż teraźniejszość. Małe, nadmorskie miasteczko, jedno z wielu, które po drugiej wojnie światowej stało się przystanią dla ludzi z całego kraju, nosiło w sobie taką właśnie pamięć. Zbudowane na nowo, z mozołem podniesione z ruin, potrzebowało symboli. Potrzebowało bohaterów, których życiorysy mogłyby stać się fundamentem dla nowej tożsamości. Przez ponad pół wieku takim fundamentem był Jan Kowalski. Skromny rzemieślnik, serdeczny sąsiad, a przede wszystkim żołnierz Armii Krajowej, kawaler Krzyża Walecznych, naoczny świadek powstańczej hekatomby. Jego opowieści krzepiły serca, uczyły patriotyzmu, a jego postać, lekko pochylona z biegiem lat, uosabiała godność pokolenia Kolumbów. Nikt nie przypuszczał, że ten spiżowy pomnik, wzniesiony w ludzkiej pamięci, zbudowany jest na fundamencie zdrady i krwi niewinnych. Nikt nie wiedział, że pod maską powstańczego kuriera kryje się twarz funkcjonariusza niemieckiej Schutzpolizei, kata z Małopolski. Ta historia to nie tylko opowieść o jednym kłamstwie. To reportaż śledczy o tym, jak cierpliwa i nieustępliwa potrafi być prawda. I o tym, że w Polsce sprawiedliwość, choć czasem spóźniona o dziesięciolecia, zawsze nadlatuje jak sokół, bezszelestnie, precyzyjnie i nieuchronnie. Jesień roku dwa tysiące czternastego. Powietrze w małym pomorskim miasteczku pachniało już chłodem Bałtyku i dymem z kominów. W sali widowiskowej miejscowego Domu Kultury panował odświętny nastrój. Wykrochmalone obrusy, na stołach ciasto i herbata w szklankach z metalowymi koszyczkami. Na scenie, pod biało-czerwoną flagą, stał on, Jan Kowalski. Miał na sobie granatową marynarkę, do której przypięty był krzyż walecznych. Blask orderu odbijał się w oczach siedzących w pierwszym rzędzie harcerzy. Rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, siedemdziesiąta. Głos Kowalskiego, choć drżący, niósł się po sali z siłą autorytetu. Opowiadał o swojej rzekomej służbie kurierskiej w zgrupowaniu Radosław, o przenoszeniu meldunków kanałami, gdzie woda sięgała po szyję, a smród odbierał dech. Wspominał swojego dowódcę, majora o pseudonimie Wilk, który poklepał go po ramieniu i powiedział: „Mały, od ciebie zależy życie setek ludzi”. Mówił o ranach odniesionych pod koniec sierpnia, gdy niemiecki granat rozerwał barykadę na Woli. Publiczność słuchała w absolutnej ciszy. Starsze panie dyskretnie ocierały łzy. Burmistrz, człowiek urodzony długo po wojnie, patrzył na Kowalskiego z autentycznym podziwem. Gdy kombatant skończył, rozległy się gromkie brawa.
Jednak w tej niemal liturgicznej atmosferze pojawiła się rysa. Drobne, ledwo zauważalne pęknięcie w gładkiej tafli legendy. Daty, które wymieniał, topografia powstańczych ulic, kolejność zdobywania i tracenie poszczególnych redut, wszystko brzmiało jak wyjęte z podręcznika historii, a nie z żywej, chaotycznej i bolesnej pamięci. Było zbyt uporządkowane, zbyt logiczne, jakby ktoś nauczył się na pamięć scenariusza, a nie przeżył dramatu. Nikt jednak nie śmiał głośno wypowiedzieć tych wątpliwości, bo jakże to, kwestionować świadectwo bohatera? Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że to pierwsze drgnienie zasłony, za którą kryła się przerażająca prawda. Pomorze po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym było tyglem. Przyjeżdżali tu ludzie z Kresów, z centralnej Polski, z obozów pracy i obozów koncentracyjnych. Każdy niósł swój bagaż, walizkę z dobytkiem i niewidzialny kufer pełen krzywd, strat i niewypowiedzianych tragedii. W tym świecie, gdzie przeszłość była raną, a przyszłość niepewnością, potrzebowano opowieści, które nadawały sens. Jan Kowalski, który pojawił się w miasteczku pod koniec lat czterdziestych, przywiózł ze sobą właśnie taką opowieść. Mówił, że pochodzi z Kielecczyzny, że całą jego rodzinę wybili Niemcy, a on sam, cudem ocalały z powstania, szukał tu, nad morzem, nowego początku. Znalazł pracę w małym zakładzie stolarskim. Był cichy, pracowity, unikał rozmów o polityce. Dopiero po latach, w latach siedemdziesiątych, gdy atmosfera polityczna nieco zelżała, zaczął wspominać. Najpierw nieśmiało, w gronie sąsiadów, potem coraz odważniej, na oficjalnych uroczystościach. Z czasem stał się lokalną instytucją, organizował spotkania kombatantów, odwiedzał szkoły, patronował harcerskim drużynom. Jego repertuar był bogaty i plastyczny. Opowiadał o brawurowej akcji przeprawy kurierskiej, o meldunkach dla dowództwa ukrytych w obcasie buta, o ranach odniesionych w walce, które do dziś dają o sobie znać, gdy zmienia się pogoda. Dzieci słuchały z otwartymi ustami, dorośli kiwali głowami z szacunkiem. Jego legenda wryła się w mury miasta tak głęboko, jak cegły w odbudowanych kamienicach. Jednak w tej zgodnej symfonii podziwu pojawiały się ciche, dysonansowe nuty. Kilku prawdziwych weteranów z regionu, ludzi, którzy faktycznie walczyli w Warszawie, miało wątpliwości. Szeptali między sobą, że nigdy nie słyszeli o kurierze o jego rysopisie w tamtym rejonie. Że pseudonimy, które wymieniali, nie pasowały do ludzi, których znali.
Ale kto by słuchał tych cichych głosów? W małym mieście nikt nie chciał burzyć świętości. Oskarżenie kombatanta o kłamstwo było równoznaczne ze świętokradztwem. Łatwiej było uznać, że to starość, że pamięć płata figle, że w powstańczym chaosie nie wszyscy musieli się znać. Tymczasem legenda żyła własnym życiem. Młodsze pokolenie, dumne z dziadka bohatera, zamieszczało w mediach społecznościowych jego zdjęcia z Krzyżem Walecznych, opisywało jego historię. Internet, potężne narzędzie mnożenia informacji, bezkrytycznie powielał mit. Jan Kowalski, skromny stolarz z Pomorza, stawał się bohaterem na skalę ogólnopolską. Wiosną roku dwa tysiące piętnastego do warszawskiej centrali Instytutu Pamięci Narodowej trafił niepozorny, odręcznie napisany list. Jego autorką była nauczycielka historii z pomorskiego miasteczka, kobieta po pięćdziesiątce, pasjonatka lokalnej przeszłości. Przez lata z szacunkiem słuchała opowieści pana Kowalskiego, ale jako historyk z zawodu miała nawyk weryfikowania faktów. W swoim liście, napisanym z dużą dozą nieśmiałości, wskazywała na drobne, acz niepokojące nieścisłości. Pan Kowalski, pisała, opowiadając o walkach na Woli w połowie sierpnia, pomylił kolejność akcji zdobywania cmentarzy. Używał też terminów, takich jak grupy szturmowe, które weszły do powszechnego języka konspiracji znacznie później. Były to detale, które mogły umknąć laikowi, ale dla specjalisty stanowiły sygnał alarmowy. List mógł trafić do szuflady jak wiele podobnych doniesień, ale trafił na biurko Michała Rybaka. Rybak, historyk i archiwista z Biura Poszukiwań i Identyfikacji I P N, był człowiekiem cichym, upartym i metodycznym. Miał temperament rasowego dochodzeniowca. Wierzył, że prawda historyczna nie jest abstrakcją, lecz formą służby państwu i hołdem dla tych, którzy oddali za nie życie. Przeczytał list z Pomorza kilka razy. Coś w nim zaintrygowało go bardziej niż same nieścisłości. Była to troska autorki, by nie urazić bohatera, ale wyjaśnić prawdę. Rybak otworzył nową tekturową teczkę. Na okładce napisał jedno słowo – Sokół. To był początek śledztwa, które miało wstrząsnąć nie tylko małym miasteczkiem, ale całą Polską. Jego praca zaczęła się od podstaw. Wątek porównawczy. Godziny spędzone w archiwach, przeglądanie relacji innych weteranów z tego samego odcinka walk. Studiowanie ksiąg meldunkowych Armii Krajowej, listot odznaczeń, spisów pseudonimów. Pierwsze tropy były obiecujące. Podpis na rzekomym wniosku o nadanie Krzyża Walecznych, który Kowalski z dumą prezentował w lokalnym muzeum, nie odpowiadał żadnemu znanemu wzorowi z epoki.
Pieczątka dowództwa, rzekomo przybita w warunkach polowych, miała podejrzanie wyraźny i regularny rysunek orła, jakby pochodziła z powojennej drukarni, a nie z konspiracyjnego warsztatu. Co więcej, numeracja serii odznaczenia nie zgadzała się z datą rzekomego nadania w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Rybak postanowił pojechać na Pomorze. Odwiedził sędziwych kombatantów, tych samych, którzy przez lata mieli ciche wątpliwości. Tym razem jednak zadawał konkretne, precyzyjne pytania.
A. Kto był waszym łącznikiem? Jak dokładnie wyglądała trasa przerzutowa przez Wisłę w tamtym okresie? Gdzie znajdował się punkt kontaktowy po stronie praskiej? Staruszkowie, choć pamięć bywała zawodna, w tych kluczowych kwestiach byli zgodni. Ich odpowiedzi tworzyły spójny obraz, obraz, w którym nie było miejsca dla Jana Kowalskiego. Gdy Rybak zadał te same pytania bohaterowi miasteczka, ten uciekał w ogólniki. Mówił o chaosie walki, zawodnej pamięci, tajemnicy wojskowej. Zamiast konkretów oferował anegdoty. Sokół zaciskał szpony. Przełom lat dziewięćdziesiątych i początku dwudziestego pierwszego wieku otworzył dla polskich historyków archiwa, które przez dekady pozostawały niedostępne. W niemieckich zbiorach w Berlinie, Monachium i Fryburgu Bryzgowińskim spoczywały miliony dokumentów, drobiazgowa, biurokratyczna spuścizna trzeciej Rzeszy. I P N od lat współpracował z niemieckimi instytucjami, wymieniając się skanami i informacjami. To właśnie tam Michał Rybak postanowił szukać klucza do zagadki. Złożył szeroką kwerendę. Poprosił o wszelkie dokumenty dotyczące formacji Schutzpolizei, Policji Ochronnej, działającej na terenie Generalnego Gubernatoractwa ze szczególnym uwzględnieniem Krakowa i okolic w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Odpowiedź nadeszła po kilku tygodniach w postaci zaszyfrowanego pliku zawierającego setki cyfrowych kopii. Rybak spędzał noce, przeglądając pedantycznie prowadzone niemieckie kartoteki. Listy funkcjonariuszy, przydziały służbowe, raporty z akcji, listy transportowe do obozów koncentracyjnych. I wtedy natrafił na to. Na liście płac jednego z batalionów Schutzpolizei stacjonującego w Krakowie widniało nazwisko Hans Kleinschmidt. Jednak obok, w rubryce uwagi, znajdowała się odręczna adnotacja atramentem. Namensänderung genehmigt, czternastego dziesiątego tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci.
Neuer Name Johann Kowalski. Zmiana nazwiska zatwierdzona czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Nowe nazwisko Johann Kowalski. Serce rybaka zabiło mocniej. Ale to jeszcze nie był dowód. Johann to niemiecki odpowiednik Jana. Kowalski nazwisko niezwykle popularne. Potrzebował czegoś więcej. Przewinął kilka stron dalej, do teczki personalnych. I zamarł. Z pożółkłej karty spoglądała na niego znajoma twarz. Twarz młodego mężczyzny, lat około dwudziestu pięciu, o hardym spojrzeniu i charakterystycznie zarysowanych kościach policzkowych. Podobieństwo do bohatera z Pomorza było uderzające. Ale decydujący okazał się detal. Niewielka, pionowa blizna tuż nad lewym łukiem brwiowym. Jan Kowalski przez lata tłumaczył ją z uśmiechem jako pamiątkę po odłamku z powstańczej barykady. I w niemieckich aktach, w raporcie medycznym z maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku widniał suchy opis: Schnittwunde über dem linken Auge, verursacht durch einen Steinwurf während der Auflösung einer illegalen polnischen Demonstration in Krakau. Rana cięta nad lewym okiem, spowodowana rzutem kamieniem podczas rozbicia nielegalnej polskiej demonstracji w Krakowie. Znak zapytania zamienił się w potężny wykrzyknik. To już nie były podejrzenia, to była pewność. Bohater był katem. Z tą wiedzą Michał Rybak wrócił do opowieści Kowalskiego. Teraz słuchał ich inaczej, nie jak historyk, ale jak prokurator. Każde słowo, każda data, każde nazwisko było potencjalnym dowodem kłamstwa. Zrekonstruował na mapie rzekomą trasę kurierską przez kanały. W realiach sierpnia i września roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, przy nieustannie zmieniającej się linii frontu, przejście, o którym opowiadał Kowalski, było niemożliwe. Odcinki, które rzekomo pokonywał, były już wtedy pod kontrolą Niemców lub zalane i nieprzejezdne. Stworzył szczegółową mapę powstańczej Warszawy, nanosząc na nią punkty kontaktowe, trasy meldunków i lokalizację dowództw. W zestawieniu z pamiętnikami prawdziwych żołnierzy A K i oficjalnymi raportami narracja Kowalskiego rozpadała się jak domek z kart. Major Wilk, na którego tak często się powoływał, w czasie gdy rzekomo wydawał mu rozkazy na Woli, walczył w zupełnie innym rejonie miasta, na Starówce. Wtedy z Niemiec nadszedł kolejny, jeszcze bardziej mrożący krew w żyłach dokument. Był to rozkaz pacyfikacyjny z zimy tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dotyczący małej wsi pod Krakowem. Wśród podpisów oficerów zatwierdzających akcję widniał podpis przełożonego Johanna Kowalskiego, a na liście funkcjonariuszy wyznaczonych do przeprowadzenia operacji jego nazwisko. Operacja polegała na otoczeniu wsi o świcie i rozstrzelaniu cywilów podejrzanych o pomoc partyzantom.
Rybak poczuł, że ma obowiązek pójść dalej. To już nie było tylko śledztwo w sprawie fałszywego kombatanta. To było dochodzenie w sprawie zbrodni. Sprawdził metryki parafialne z tamtego okresu, księgi zgonów, odwiedził cmentarz w spacyfikowanej wsi. Na liście transportowej do obozu w Płaszowie, sporządzonej po pacyfikacji, odnalazł nazwiska kobiet i dzieci. Te nazwiska, dotąd będące jedynie archiwalnym wpisem, zaczęły przemawiać. Historia nabrała moralnego ciężaru, który przygniatał. To już nie była gra w prawdę i fałsz. To był dług krwi. Gdy pierwsze nieoficjalne informacje o śledztwie I P N zaczęły przeciekać do mediów, w nadmorskim miasteczku zawrzało. Społeczność, która przez dekady pielęgnowała mit swojego bohatera, zareagowała odruchowo. Obroną. Burmistrz w rozmowie telefonicznej z Rybakiem prosił o rozwagę i delikatność, sugerując, że w tym wieku nie powinno się już niepokoić zasłużonych ludzi. Proboszcz z ambony apelował o spokój, modlitwę i szacunek dla starości, przestrzegając przed pochopnym ferowaniem wyroków. Lokalny dziennikarz opublikował artykuł pod znamiennym tytułem „Czy to możliwe, że przez tyle lat żyliśmy w kłamstwie?” Pod tekstem w internecie rozgorzała burza. Komentarze były pełne oburzenia. Rodzina Kowalskiego wydała oświadczenie, w którym mówiła o nagonce, polowaniu na czarownicę i próbie zniszczenia autorytetu ich dziadka. Mechanizm wyparcia działał z pełną mocą. Michał Rybak wiedział, że musi działać inaczej. Zamiast walczyć z emocjami, postanowił przeciwstawić im fakty. Zorganizował w tym samym domu kultury, gdzie jeszcze niedawno Kowalski wygłaszał swoje płomienne mowy, otwarte spotkanie dla mieszkańców. Nie było tam oskarżeń ani inwektyw. Rybak spokojnym, rzeczowym tonem przedstawiał krok po kroku metodę swojej pracy. Pokazywał na dużym ekranie skany dokumentów, porównywał fotografię młodego Johanna Kowalskiego z aktualnymi zdjęciami mieszkańca ich miasta. Tłumaczył różnicę między autentyczną pieczęcią powstańczą a falsyfikatem. Wyjaśniał, dlaczego trasa kanałami była niemożliwa do przebycia. Nie oskarżał, edukował. Na sali zapadła cisza. Twarda, ciężka cisza zrozumienia. Wezwanie do prokuratury I P N w Gdańsku było dla Jana Kowalskiego szokiem. Przez lata przyzwyczaił się do roli nietykalnego autorytetu. Gdy usiadł w pokoju przesłuchań naprzeciwko Michała Rybaka, próbował jeszcze grać. Był oburzony, zasłaniał się wiekiem i słabym zdrowiem. Rybak spokojnie położył na stole pierwszy dokument, powiększoną fotografię z kartoteki Schutzpolizei. Poznaje pan tego mężczyznę? Zapytał. Kowalski milczał. Na stół trafiła lista służby, raport z pacyfikacji podkrakowskiej wsi, kserokopia rzekomego wniosku o Krzyż Walecznych z wyraźnie powojenną pieczęcią.
Kowalski zaczął się bronić. Mówił, że pamięć po tylu latach zawodzi, że to jakaś straszna pomyłka, że wróg mógł podrabiać dokumenty. Próbował grać na emocjach, wspominał poległych kolegów, łzy stanęły mu w oczach. Rybak nie dał się zwieść, przeszedł do konkretów. Proszę podać nazwiska dowódców plutonów z pańskiego oddziału. Proszę podać hasła i odzewy, jakich używaliście w sierpniu na Woli. Proszę opisać dokładnie, gdzie znajdowała się skrytka na meldunki w piwnicy przy ulicy Żelaznej. Odpowiedzi Kowalskiego były mętne, sprzeczne, mijały się z faktami historycznymi, które Rybak miał w małym palcu. Wtedy na stół trafił ostatni dowód – dwa arkusze papieru. Na jednym odcisk palca Johanna Kowalskiego złożony w niemieckiej kartotece w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. Na drugim odcisk palca Jana Kowalskiego, złożony przy odbiorze medalu honorowego od burmistrza miasta w latach dziewięćdziesiątych. Biegły daktyloskopijny nie miał żadnych wątpliwości. Układ linii papilarnych był identyczny. Gra dobiegła końca. Rybak zamknął teczkę i spojrzał prosto w oczy starca. To nie tylko o pana chodzi, panie Kowalski. To o tych, którym odebrano prawdę, żywym i umarłym, a przede wszystkim o tych, których nazwiska widnieją na tym raporcie z pacyfikacji. Prokurator Oddziałowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu nie miał wątpliwości. Akt oskarżenia, który trafił do Sądu Okręgowego w Gdańsku, był druzgocący. Johann Kowalski wel Jan Kowalski został oskarżony o udział w zbrodniach przeciwko ludzkości stanowiących zbrodnię ludobójstwa, w tym o współsprawstwo w pacyfikacji ludności cywilnej i deportacjach do obozów. Zbrodnie te, zgodnie z prawem polskim i międzynarodowym, nie ulegają przedawnieniu. Proces był wydarzeniem medialnym. Na sali sądowej oprócz prawników i dziennikarzy pojawili się świadkowie historii. Dzieci i wnuki pomordowanych w podkrakowskiej wsi, które przez całe życie znały tylko opowieści o tragedii. Zeznawali biegli historycy, eksperci od grafologii, którzy potwierdzili fałszerstwo podpisu na wniosku o order, oraz heraldycy, którzy bezbłędnie wskazali anachronizmy w wykonaniu Krzyża Walecznych. Obrona z urzędu próbowała budować linię opartą na niepamięci i podeszłym wieku oskarżonego, ale wobec twardych dowodów była bezradna. Jeszcze przed zapadnięciem wyroku w pomorskim miasteczku odbyła się inna, symboliczna ceremonia. Na nadzwyczajnej sesji Rady Miasta, na wniosek burmistrza, jednogłośnie podjęto uchwałę o odebraniu Janowi Kowalskiemu tytułu honorowego obywatela. Wniosek o unieważnienie nadania Krzyża Walecznych trafił do Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i został rozpatrzony pozytywnie.
W Domu Kultury podczas skromnej uroczystości kustosz Muzeum Regionalnego zdjął ze ściany portret Kowalskiego. Z gabloty, w której spoczywał fałszywy order, wyjęto go, pozostawiając puste miejsce. Pustkę, która miała odtąd uczyć więcej niż niejeden eksponat, że honor nie znosi kłamstwa. Wyrok zapadł po kilku miesiącach, kara dożywotniego pozbawienia wolności i pozbawienie praw publicznych na zawsze. Sędzia w ustnym uzasadnieniu wyroku mówił długo i dobitnie. Przywołał godność prawdziwych powstańców, tych, którzy ginęli bezimiennie w kanałach i na barykadach. Mówił o cierpieniu ofiar reżimu, którego oskarżony był trybem. Podkreślił z całą mocą, państwo polskie ma obowiązek ścigać zbrodnie hitlerowskie do samego końca. Nie ma dla nich przedawnienia, nie ma litości, nie ma zapomnienia. Prawdziwego bohaterstwa nie da się ukraść, a zdrady nie da się
ukryć. Wyrok ten jest hołdem dla ofiar i przestrogą dla przyszłych pokoleń. Wymiar kary był też symboliczny. Nazwisko Kowalskiego zostało wykreślone ze wszystkich list honorowych. W miejscu, gdzie wisiała jego fotografia, zawisła prosta, mosiężna tablica z napisem Pamięci bezimiennych kurierów i łączniczek Armii Krajowej, tych, którzy nie zabiegali o chwałę, lecz wiernie służyli ojczyźnie. Po szoku i niedowierzaniu w miasteczku nadszedł czas na refleksję i działanie. W miejsce fałszywej legendy zaczęto budować prawdziwą pamięć. Z inicjatywy tej samej nauczycielki historii, która napisała list do I P N, w Domu Kultury powstała Izba Pamięci poświęcona prawdziwym bohaterom regionu. Tym, którzy walczyli w konspiracji, ginęli w obozach, a po wojnie często byli zapomniani. Harcerze, którzy kiedyś salutowali Kowalskiemu, teraz prowadzili lekcje historii dla młodszych kolegów o sile dokumentu, o odpowiedzialności za słowo i o tym, jak odróżnić prawdę od propagandy. Michał Rybak przekazał lokalnemu muzeum kopię materiałów ze śledztwa Sokół. Powstała wyjątkowa wystawa składająca się z dwóch części. Pierwsza, Świadectwo Prawdy, prezentowała autentyczne dokumenty, życiorysy i pamiątki po żołnierzach A K z regionu. Druga, zatytułowana Mechanika Kłamstwa, pokazywała krok po kroku, jak powstał i upadł mit Jana Kowalskiego. Zwiedzający mogli na własne oczy porównać autentyczny wniosek o nadanie Krzyża Walecznych z falsyfikatem spreparowanym przez zdrajcę. Najważniejszy był jednak głos ofiar. W każdą rocznicę pacyfikacji podkrakowskiej wsi na rynku miasteczka odczytywane są nazwiska zamordowanych. Proboszcz odprawia mszę w ich intencji. Burmistrz publicznie przeprasza rodziny ofiar za lata, w których miasto, choć nieświadomie, honorowało kata ich bliskich.
Mieszkańcy składają wiązanki kwiatów pod nową tablicą. Pamięć została przywrócona. Bolesna, trudna, ale prawdziwa. Michał Rybak zamknął teczkę z napisem Sokół. Sprawa była zakończona. Kryptonim śledztwa okazał się czymś więcej niż tylko technicznym oznaczeniem. Stał się symbolem. Symbolem czujności państwa i obywateli, którzy nie godzą się na fałsz. Skrzydła sokoła to skrzydła pamięci, szerokie, potężne, obejmujące przeszłość bez upiększeń, bez przemilczeń, bez lęku. Kilka dni po wyroku Rybak wracał wieczorem do domu przez Warszawę. Przechodził obok pomnika Powstania Warszawskiego. Zatrzymał się na chwilę. Z pobliskiej kwiaciarni kupił mały pęk polnych kwiatów i położył go na zimny kamień cokołu. Nie było w tym geście patosu, nie było wielkich słów. Było ciche dziękczynienie dla tych, których honoru właśnie obronił. Historia Jana Kowalskiego, a właściwie Johanna Kleinschmidta, to gorzka lekcja, ale i lekcja niosąca nadzieję. Pokazuje, że Polska, która pamięta, jest Polską sprawiedliwą.
Dziwą. Uczy, że kłamstwo o bohaterstwie, nawet najstaranniej budowane przez dziesięciolecia, prędzej czy później pęka pod ciężarem prawdy. A sprawiedliwość, choć bywa spóźniona, zawsze nadlatuje jak sokół i bezbłędnie chwyta swoją ofiarę. Bo zdrada zawsze spotyka się z nieuchronnym rozliczeniem.